Trwa obecnie okres wyprzedaży, podczas którego można nabyć wiele ciekawych elementów garderoby w mocno obniżonych cenach. Oprócz aspektów wizualnych warto zwracać uwagę także na to, co widnieje na metkach, by wybierać te materiały, które charakteryzują się najlepszymi właściwościami. A jak się w tym wszystkim połapać? Jeżeli dotrwacie do końca tego filmu, nie będziecie mieli z tym problemów. Serdecznie zapraszamy do oglądania. Występujące we współczesnej modzie materiały można z grubsza podzielić na trzy główne kategorie. Pierwsza kategoria to materiały naturalne. Tutaj nie trzeba za dużo mówić, one występują naturalnie w przyrodzie i nie są mocno modyfikowane przez człowieka. Drugą kategorią to są materiały sztuczne, przy których komponent pozyskiwany jest naturalny, ale to sztuczna obróbka sprawia, że finalny produkt ma zupełnie inne właściwości. Trzecią kategorią są materiały syntetyczne, które w ogóle nie występują w przyrodzie i są wyłącznie efektem działalności człowieka. Wełna to włókno naturalne, które pozyskiwane jest z sierści różnych zwierząt. W zależności od tego, z jakiego zwierzęcia daną sierść pozyskano, przybiera ona różne nazwy handlowe. I tak, wełna owcy nazywana bywa merynosem bądź szewiotem. Wełna wielbłądzia to kamel, wełna pozyskiwana z kozy to kaszmir albo moher, wełna pozyskiwana z królików to angora, a wełna alpaki to alpaka. Wełna w postaci surowej, wprost ściągniętej ze zwierzęcia, tak zwane runo bądź strzyża, towarzyszy człowiekowi od jego łowieckich początków, a tkaniny podobne do tych, które stosujemy dzisiaj, znane już były w starożytności na Bliskim Wschodzie. Włókno wełniane posiada wiele pożądanych cech, ale na pierwszym miejscu trzeba wspomnieć o tak zwanej karbikowatości, czyli falistości włókien, która nadaje im nie tylko dużą elastyczność, chropowatość, ale przede wszystkim bardzo miękki, przyjemny chwyt. Natura jest jednym z najlepszych inżynierów, więc nie dziwi, że ta wełna posiada bardzo praktyczne właściwości. Jednym z najważniejszych takich też w kontekście właśnie zwierzęcego pochodzenia jest to, że jest bardzo ciepła, zapewnia dobrą termoizolację, no ponieważ te zwierzęta właśnie musiały regulować się w przypadku skrajnych temperatur. Bardzo dobrze pochłania promienie UV, bardzo dobrze oddycha. A jeśli mielibyśmy wskazać takie rzeczy, które są negatywne w przypadku wełny, to bardzo często niestety ona się kuleczkuje. Dochodzi do takiego tak zwanego procesu peelingowania, w efekcie czego po długotrwałym noszeniu nawet takiej zgrzebnej wełny, nie tylko tej delikatnej, trzeba często taki sweter czy akcesorium wykonane z wełny wyczesać i pozbyć się pojawiających się na powierzchni kuleczek. W przypadku wełny nie sposób też nie wspomnieć o tym, że niektóre jej rodzaje są trochę bardziej gryzące i trzeba zawsze sprawdzić to, zanim zdecydujemy się na zakup. Jak to zrobić? Najlepiej przyłożyć właśnie tę wełnę do skóry i jeżeli po kilku nawet sekundach obcowania odczuwamy dyskomfort, to warto zrezygnować z takiego konkretnego zakupu i poszukać tych typów, które będą o wiele bardziej delikatne.
Najpopularniejszy obecnie materiał tekstylny, który pozyskiwany jest z włókien otaczających nasiona rośliny o tej samej nazwie i tutaj można na marginesie wskazać, że z łacińskiego bawełna to gossypium. Włókna bawełny są elastyczne, miękkie i bardzo przyjazne dla skóry, a ich wysoka przewiewność sprawia, że jest to podstawowy materiał, z którego wykonuje się rzeczy przeznaczone do noszenia nie tylko na super ciepłe dni. Ze względu na to, że bawełnę można prać w dosyć wysokich temperaturach, jest to bardzo dobry wybór dla alergików. Cechuje ją wysoki stopień absorbowania wilgoci, która dodatkowo jest równomiernie odprowadzana do otoczenia. Jak większość naturalnych materiałów ma też tendencję do gniotliwości, więc bez żelazka w przypadku bawełny często ani rusz. I niestety po pewnym czasie ma tendencję także do łapania nieprzyjemnego zapachu, z którym nie za dużo jesteśmy w stanie zrobić. Ten letni klasyk był znany już w starożytności, a pierwsze wzmianki o jego istnieniu pojawiają się nawet w Księdze Wyjścia. Początkowo stosowano go jako materiał na płótno malarskie, ale jego cenne właściwości sprawiły, że szybko stał się podstawowym materiałem wykorzystywanym przy szyciu ubrań dla możnych. Przełomowym w kontekście lnu okazał się wiek XIX, kiedy to wynaleziono technologię tkania przędzy lnianej na mokro, która nadała jej nieco bardziej elitarnego, takiego eleganckiego sznytu. Len ze względu na swoją przewiewność i właściwości absorpcyjne stanowi idealne rozwiązanie dla osób, które nie lubią, zwłaszcza w okresie letnim, się przegrzewać. Ma chłodny chwyt, więc w przypadku takiego gorącego dnia także będzie nas chłodził, jak i też niską tendencję do mechacenia się, ponieważ jego włókna same z siebie są dosyć zgrzebne. Jeżeli mamy problem na przykład z alergiami, to jego antybakteryjne właściwości też będą działały na naszą korzyść, a dla zwolenników ekorozwiązań warto wspomnieć, że len jest w pełni biodegradowalny. W przypadku lnu warto wspomnieć, że nie za bardzo dobrze znosi on prasowanie, zwłaszcza w wysokich temperaturach, gdyż poprzez to się wyświeca i traci swój matowy wygląd, który jest jego niewątpliwą, nieformalną zaletą. Dosyć mocno się gniecie, to jest jego cecha charakterystyczna, chyba taka najbardziej wyróżniająca go na tle innych materiałów. Jedni postrzegają to za wadę, ponieważ nie lubią takiego właśnie zmęczonego charakteru, drudzy wręcz nie mogą sobie wyobrazić swojej letniej garderoby bez lnu i bez tego takiego znoszonego efektu. A my jak zwykle mówimy o tym, że warto samemu wybrać, czy nam się to podoba, czy nie. I my osobiście na Dandycore jesteśmy wielkimi fanami lnu, zwłaszcza w okresie letnim i nawet jeżeli nie lubicie tego materiału, to serdecznie zapraszamy, by dać mu w końcu szansę. Od samych początków aż do czasów współczesnych jest uznawany za jeden z najbardziej drogich i prestiżowych materiałów.
Sekret tkania jedwabnej przędzy znany był już w starożytności w Imperium Chińskim i miał zostać wykradziony do Europy przez dwóch bizantyjskich mnichów. Białkowe włókno potrzebne do powstania jedwabiu pozyskuje się z kokonu jedwabnika. I tutaj jest ciekawa sprawa, że w zależności od preferowanej diety powstały jedwab może być albo jedwabiem morwowym, albo bukowym. Powstały w ten sposób materiał co do zasady cechuje wysoki połysk, wysoka higroskopijność, śliskość, chłodny chwyt, a przede wszystkim elastyczność, która sprawia, że jest on bardzo dobrze odporny na wszelkie zagniecenia. Na minus można mu zaliczyć złe znoszenie długotrwałej ekspozycji na działanie promieni UV. Przy częstym użytkowaniu nie będzie za bardzo trwały, a także nie za dobrze radzi sobie z molami czy pleśnią. Włókna wiskozowe powstają w wyniku chemicznej obróbki celulozy pozyskiwanej z sosen, świerków bądź buków. W przypadku tego materiału we właściwościach podobny jest on do bawełny, a w wyglądzie do jedwabiu. Jest to materiał dobrze oddychający, dobrze wyrównujący różnice temperatur, ze względu na co często w przypadku męskiej elegancji znajduje się go w podszewkach, które wyściełają wnętrza marynarek. I dlaczego też często właśnie producenci sięgają po ten materiał? Ano dlatego, że jego produkcja jest relatywnie tania. Lyocell jest materiałem, który tak jak wiskoza powstaje w wyniku obróbki celulozy, ale tutaj zachodzą pewne różnice technologiczne. W przypadku liocelu stosuje się rozpuszczalnik, który nie jest aż tak mocno chemiczny i który można powtórnie wykorzystywać. W przypadku wiskozy nie ma często takiej możliwości. W naszym kraju ten materiał nie jest jeszcze szczególnie popularny, prawdopodobnie ze względu na to, że koszty jego produkcji są relatywnie wysokie, ale warto wspomnieć, że ojczyzną liocelu, gdzie występuje on także pod alternatywną nazwą tencel, są Stany Zjednoczone. Odzież z tencelu łączy w sobie zalety bawełny i wiskozy. Jest bardzo wytrzymała, jest miękka, jest elastyczna, jest także biodegradowalna. Jeżeli zakopiemy w kompoście lyocell na 6 tygodni, to po tych 6 tygodniach nie zostanie po nim żaden ślad. Ale ma jedną bardzo poważną wadę, która sprawia, że też wielu producentów po niego właśnie nie sięga. Bardzo trudno absorbuje barwniki pochodzenia naturalnego, więc nawet jeżeli tej chemii trochę w procesie produkcyjnej oszczędzimy, no to później może być problem z tym, że ciężko taką tkaninę jest nam dobrze zabarwić. Materiał ten, będąc kolejną pochodną obróbki wiskozy, szturmem zdobywa sobie rynek bieliźniarski, wypierając bardzo skutecznie coraz częściej z niego bawełnę, co nie powinno dziwić, ponieważ jego absorpcja wilgoci jest o 50% lepsza od wspomnianej właśnie wcześniej bawełny. A to dopiero pierwsza z jego szeregu zalet. Jest bardzo miękki, bardzo elastyczny, nie kurczy się za bardzo, nie spiera, nie mechaci się, ma taki przyjemny, dosyć atłasowy połysk. No jest to świetny materiał, tylko znowu, tak jak w przypadku liocelu, dosyć trudno dostępny na naszym rynku i zobaczymy, jak to będzie w przyszłych latach. Może coś w tym temacie się zmieni.
Acetat jest kolejnym produktem obróbki celulozy. Płatki celulozowe rozpuszcza się w acetonie, następnie dodaje się olej mineralny i powstałą mieszankę przepuszcza się przez specjalne dysze, z których formuje się włókna, których główną cechą charakterystyczną jest to, że są dosyć śliskie i mało się elektryzują. Kiedy dodamy do tego fakt, że cała procedura jest mało skomplikowana i dosyć tania, no to mamy prosty przepis na to, dlaczego właśnie wielu producentów decyduje się na wykorzystanie acetatowych podszewek w swoich wyrobach. Codziennie wiele tysięcy niewinnych poliestrów oddaje życie za to, byśmy mogli cieszyć się tkaninami technicznymi. Tak bardziej na serio zaś, poliestry i poliamidy to materiały syntetyczne wytworzone w całości przez człowieka z substancji ropopochodnych. I właśnie tego rodzaju materiały mają zastosowanie nie tylko w przemyśle tekstylnym, ale także z bardzo podobnych w strukturze poliestrów tworzy się butelki PET, które towarzyszą nam praktycznie każdego dnia, ilekroć pijemy wodę albo jakiś napój gazowany. Włókna poliestru charakteryzują się niską absorpcją wody, przez co bardzo szybko wysychają i wystarczy tylko przebiec się w koszulce wykonanej z tkaniny technicznej przeznaczonej do biegania, aby wiedzieć szybko, o co chodzi. Mimo tego, że często podczas takiego wysiłku produkuje się dużo ciepła i automatycznie się pocimy, to ta koszulka będzie na 99% będzie właśnie sucha, przez to, że cała wilgoć została odprowadzona z powierzchni skóry. Niewątpliwymi zaletami tkanin syntetycznych, takich jak poliestry czy poliamidy, jest ich lekkość, jest ich stabilność włókien, która sprawia, że te ubrania długo trzymają formę, odporność na zagniecenia, taka elastyczność, która właśnie sprawia, że dobrze sprawują się w przypadku takich ubrań, które muszą leżeć bardzo blisko ciała. I o ile posiadanie bardzo blisko skóry odzieży sportowej, która została wykonana w określonej technologii i bardzo dobrze odprowadza to ciepło i wilgoć, o tyle stosowanie poliestrów i poliamidów w nadmiarze w przypadku bardziej eleganckiej konfekcji sprawia, że nasz komfort termiczny może się znacznie obniżyć. I tutaj na poliestry i poliamidy domieszkowe w podszewkach, w marynarkach, w koszulach, w swetrach, wszędzie tak naprawdę, gdzie się da, powinny szczególnie uważać osoby, które mają tendencję do znacznego przegrzewania się. Niektórzy wskazują, że jeżeli mamy wybierać między poliestrową Scyllą a poliamidową Charybdą, to lepiej zdecydować się na to drugie, ponieważ poliamid jest wykonywany w lepszej technologii i to włókno jest o wiele bardziej stabilne, co w wielu przypadkach może mieć znaczenie. Ale tak jak już mówiliśmy, w przypadku eleganckiej konfekcji, jeżeli możemy się tego wystrzegać, to powinniśmy raczej pójść w tę stronę. Na marginesie warto też wspomnieć, że włókna poliestrowe i poliamidowe występują na polskim rynku, zwłaszcza w zestawieniu w tkaninach wełnianych, występują pod nazwą Elana. I właśnie jest to typowo polska nazwa, charakterystyczna. I jeżeli na przykład decydujemy się na zakup materiału i widzimy elanowełnę, no to Musimy mieć wtedy świadomość, że jest to wełna z domieszką poliestru. Jeżeli już decydujemy się na materiały z domieszką, to warto zadbać o to, aby ta domieszka nie przekroczyła 30%. To jest taki próg, który jest średnio, relatywnie odczuwalny i nie ma większego problemu w tym, a możemy zyskać dużo na trwałości danej rzeczy, bo trzeba sobie też powiedzieć, że naturalne materiały naturalnymi materiałami, ale jeżeli będziemy je mocno katować, to nawet najlepszej jakości wełna, na przykład garniturowa czy płaszczowa, może długotrwałego, intensywnego użytkowania nie wytrzymać. Taka domieszka jest w stanie dosyć efektywnie przedłużyć nam trwałość danej rzeczy i warto to rozważyć w przypadku na przykład roboczego garnituru, który chcemy nosić dzień po dniu. Akryl to włókno syntetyczne wprowadzone w USA do obiegu w 1947 roku. Z roku na rok coraz więcej producentów decyduje się na zwiększenie podaży chociażby swetrów wykonanych z akrylu i to nie tylko ze względu na jego właściwości, to, że jest miękki, bardzo przyjemny, że jest dobrym substytutem dla wełny, jeżeli z różnych powodów nie chcemy z wełny korzystać, ale przede wszystkim jest bardzo, ale to bardzo tani w produkcji. I tutaj niestety jego zalety się kończą, ponieważ rzeczy z akrylu bardzo szybko się niszczą, a jeżeli będziemy mieli taki sweter, który już nie będzie za bardzo wyglądał, będzie mocno zmechacony i nie za bardzo będziemy chcieli go używać, to nawet jako szmatę do podłogi nie będziemy go mogli zastosować, ponieważ ta tkanina bardzo źle chłonie wodę. Ponadto akryl posiada bardzo dużą zdolność do ładowania elektrostatycznego, w efekcie czego przy każdym zakładaniu czy ściąganiu na przykład akrylowego golfu sypiemy iskrami na lewo i prawo. Tymi nazwami określane są syntetyczne materiały posiadające w swoim składzie grupę amidową, dzięki której cechuje je bardzo, ale to bardzo duża elastyczność. W przypadku ubrań włókna te rzadko kiedy stosowane są całościowo, no może poza damskimi rajstopami, ale bardzo często występują jako materiał domieszkowy. Nawet kilkuprocentowa domieszka elastanu w przypadku na przykład denimowej bawełny może bardzo mocno podnieść komfort użytkowania, zwłaszcza tych modeli utrzymanych w fasonie slim i skinny, które przy siadaniu, jeżeli by je wykonać ze 100% bawełny, mogłyby sprawiać bardzo duży dyskomfort. Jeżeli zatem zależy nam także na utrzymaniu fasonu naszej ulubionej rzeczy, nawet przy długotrwałym użytkowaniu, to kilkuprocentowa domieszka elastanu będzie na to najlepszym sposobem. Bardzo serdecznie dziękujemy Wam za obejrzenie tego filmu do końca i mamy nadzieję, że dzięki wiedzy w nim zawartej nie będziecie mieli problemu z odszyfrowywaniem składów, które znajdziecie na metkach, kiedy będziecie szli na zakupy, chociażby podczas obecnego okresu wyprzedaży. Serdecznie zapraszamy Was do subskrybowania kanału, jeżeli temat męskiego, przemyślanego stylu życia Was interesuje i uderzenia w dzwoneczek, aby już żadne powiadomienie do końca świata z tego kanału Was nie ominęło. Jeżeli szukacie najlepszych okazji produktowych, to w opisie znajdziecie link do naszej zakładki polecane na dandysim blogu, gdzie co tydzień w każdy poniedziałek wieczór znajdują się nowe, wyselekcjonowane przez nas produkty, poprzez zakup których też wspieracie dalszy rozwój Dandycore. Ja na ten moment bardzo serdecznie dziękuję Wam za poświęcony nam czas i uwagę I mam nadzieję, że w nie mniejszym gronie i w nie mniej dobrych humorach spotkamy się w kolejnych produkcjach, które na Dandycore pojawią się już niedługo. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia.